Porsche Panamera to auto z dwa tysiące dziesiątego roku. Napędza je silnik o mocy czterystu koni mechanicznych i pojemności czterech i ośmiu dziesiątych litra. Do tej pory auto pokonało sto siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów.
Szykuję właśnie dla pana, tylko rozmawialiśmy przez telefon, że tam ewentualnie skóry będzie pan sobie tam odświeżał. One nie są w złej kondycji, ale na zewnątrz trochę opłukaliśmy, bo u nas mhm. padał deszcz y, cały dzień. Teraz akurat słońce wyszło, ale chciałem, żeby pan miał suchy ten samochód. Że można było zobaczyć ewentualne tam jakieś mankamenty drobne i, i czy jakieś niedociągnięcia. Ro- rozmawialiśmy też o, o tym zderzaku, nie?
Zgadza się.
To mówiłem.
Tak.
Że są po kamykach.
Jakieś miał odpryski mieć.
Dlatego chciałem, żeby pan to widział wszystko, nie?
Mhm.
To, to co jest, żeby, żeby nie wykropkować, nie wysztyftować, nie ukurzyć, a później w domu jest, jest zdziwiona mina, że, że jednak coś tam jest na tych elementach.
Rozumiem. No, pierwsze, co rzuca się w oczy, no to na pewno lampy, nie?
No, do polerki jakiejś takiej trzeba by było maszynowej, nie? Przepolerować to, przepolerować karoserię. Lakier tam z grubsza żeśmy sobie omówili, ale udostępny, udostępnię miernik, żeby sobie go zmierzyć dookoła, nie ma problemu. No, może pan sobie tu z pozycji kierowcy zobaczyć, jak, jak to wygląda.
No może przysiądę.
Ja będę się później trochę posiłkował też może, żeby panu jakiś tam udzielić informacji fakturami, które posiadamy z tego samochodu. No to co, co można rzucić, bo tu jest zabudowany ten silnik, ale tak sobie...
Takie główne, główne podstawowe pytanie, czy auto jest bezwypadkowe?
Auto na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest bezwypadkowe, tak jak żeśmy rozmawiali przez telefon. No, klient pytając, czy samochód jest bezwypadkowy, odpowiedziałem mu, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dlatego że zawsze ten jeden procent gdzieś zostaje. No, są teraz naprawdę profesjonalne warsztaty, że gdzieś robią y, praktycznie podmiernik y, te elementy. No tu pod maską nie wiem, czy jest sens coś oglądać, no bo raz, że nie jesteśmy jakimiś fachowcami, mechanikami, nie wiadomo jakimi, jest wszystko suche. Silnika nie kazałem myć, tylko żeśmy dosłownie spłukali, żeby nie był brudny ten samochód, ale widać ten osad pod maską, to wszystko jest. Tu nie chodziło, żeby przed panem wyplakować, wypicować to auto, tym bardziej, że pan też mówi, że jest z branży motoryzacyjnej, tak. Że jakimś tam segmentem aut pan handluje, ale tak, ale że to ma być jako auto prywatne, no to, no to też chciałem tak przedstawić yy, wiarygodnie, nie, nie tam robić jakiś taki retusz.
Troszkę tańszym, ale... Tak.
Także nie jest przypudrowany, bez manikirów żadnych, jest, jest taki jak widać, nie?
E, ewentualnie, czy mógłbym prosić pana jakiś miernik lakieru, żebym mógł sobie sprawdzić?
Miernik. Dobra, dobra, nie ma sprawy. Wydaje mi się, że y, z takim klientem, który prowadzi też sprzedaż y, używanych samochodów, no przebiega to jakoś bardziej naturalnie, bardziej na luzie, no bo wie, jaki jest klient, wie jak y, i po prostu potrafi się też postawić po dwóch stronach.